Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Dzisiaj postaram się krótko i na temat, gdyż pogoda jest zbyt piękna, by prawić o tak niewdzięcznych tematach, jakim jest dzisiaj ekonomia. A zatem w telegraficznym skrócie zaczniemy od oprocentowania trzydziestoletnich kredytów hipotecznych o stałej stopie, które osiągnęły już poziomy nienotowane od dwa tysiące dziesiątego roku. Chyba nie muszę Wam przypominać, co poprzedzało ten okres i jak te poziomy stóp zostaną zaabsorbowane przez gospodarkę, a w szczególności sektor budowlany. Zobaczmy, jak to się przekłada na wskaźniki, o których tydzień w tydzień mówimy, że są kiepskie. A więc liczba nowych wniosków o kredyt spadła tydzień do tygodnia o kolejne pięć procent. Zakupy o trzy procent po wzroście jeden i cztery procent, a liczba kredytów refinansowanych o siedem i siedem procent tydzień do tygodnia. Tak, na pewno U S mają booming economy. Zobaczmy, co w Chinach. W marcu zaobserwowano rzadką sytuację, czyli odpływ środków od inwestorów z chińskiej giełdy. A w związku z tym, że Chiny prowadzą nadal politykę quantitative easing, czego mogliśmy się spodziewać? Dokładnie tego, co widzimy na tym wykresie, czyli yuan nurkuje w dół w stosunku do dolara. Inwestorzy wychodzą, sprzedają yuana, kupują dolara i czekają na podwyżki stóp w Stanach. A tutaj perełka, pró-, spróbujcie dotrzeć do źródła i przesłuchać sobie. Szefowa Międzynarodowego Funduszu Walutowego mówi to wprost. Wydrukowaliśmy zbyt dużo pieniędzy i nie myśleliśmy o niezamierzonych konsekwencjach. Działamy tak, jak ośmiolatkowie grający w piłkę i goniący ją bezmyślnie po boisku. Tak, w końcu zaczyna się mówić o tym otwarcie, tylko że jest już za późno. W tej chwili mleko się już wylało, a dalsza zwłoka z podnoszeniem stóp i bardziej rygorystyczną polityką pieniężną spowoduje w pewnym momencie nieodwracalne zmiany dla gospodarek i tym samym dla świata. Wspominaliśmy o tym, że problemem dla wytwórców samochodów elektrycznych może być brak dostępu do litu. Słowo ciałem się stało. W Meksyku parlament przegłosował znacjonalizowanie złóż litu. Jakie to będzie miało konsekwencje dla szybko rosnącego sektora, gdzie już wszyscy chcą postawić jedną ze swoich nóg? Spróbujcie to sobie wyobrazić i wrócimy do tematu, kiedy będę jeszcze omawiał tegotygodniowe notowania Tesli. Kolejna informacja, bardzo ciekawa sprawa. L M E chce zakończyć obrót futuresami na srebro i złoto. Co to najprawdopodobniej oznacza? Nie chcą narazić się na podobny scenariusz, jaki miał na niklu. I o ile nikiel jest metalem przemysłowym, to podobna sytuacja na srebrze i złocie, biorąc pod uwagę wielkość pozycji i zalewarowanie rynku, mogłoby się skończyć upadkiem kilku banków, które byłyby counterparty dla takich transakcji. Tak jak to teraz J P Morgan jest w plecy z powodu braku możliwości otrzymania środków, jakie powinien zapłacić mu ten chiński koncern, który shortował nikiel. Z ciekawostek, Musk, chcąc bawić się dalej w przejęcie Twittera, użył jednej trzeciej swoich akcji Tesli jako zabezpieczenia.
Jeśli zatem akcje spadną do trzystu pięćdziesięciu dolarów, a ja osobiście obstawiam, że niżej, musiałby w celu pokrycia tego zabezpieczenia w pełni użyć wszystkich swoich akcji Tesli. A idąc dalej, jeśli cena spadłaby poniżej trzystu pięćdziesięciu dolarów, bank mógłby przejąć wszystko. I Twittera, i Teslę. Spróbujcie przed chwilę zastanowić się nad takim scenariuszem. I tak oczywiście nie pokrywamy tutaj informacjami wszystkich możliwych pól, a tylko te najważniejsze i wybrane. Więc tutaj kolejna cegiełka do walącego się muru, jeśli chodzi o problemy na rynku żywności, to Indonezja zakazuje eksportu oleju palmowego. Ja rozumiem, że chce zachować zasoby, ale czy to pozwoli utrzymać jego ceny na rynku lokalnym? Śmiem wątpić, ale będziemy próbować obserwować dalszy los tej regulacji, gdyż biorąc pod uwagę i rozmiar Indonezji, i to, jaką rolę pełni ona na rynku oleju palmowego, będzie miało w obliczu problemów z olejem słonecznikowym z Ukrainy ogromne przełożenie na światowy rynek wszystkich jadalnych tłuszczy. A do zeszłotygodniowego zdjęcia obrazującego liczbę statków czekających na rozładunek lub załadunek w Szanghaju i jak to się ma w porównaniu do innych lat, bardzo dobrze ilustruje to ten wykres z wielką czerwoną szpilką wychodzącą daleko poza to, co miało miejsce w historii. Z takich ciekawych koincydencji niektórzy blogerzy zauważają, że jedynie czternaście miesięcy zajęło Bidenowi przejście z Build Back Better do ostrzeżeń przed nadciągającym głodem. I pierwszy raz spotkałem się z tym na Twitterze, bo sytuacja nie jest nagłaśniana, ale tutaj już zajął się nią również Economic Ninja, gdzie informuje, i jest to fakt, że na terenie całych Stanów Zjednoczonych w dziwnych okolicznościach płoną kolejne zakłady przetwórstwa spożywczego. I wygląda to na coś więcej niż przypadek. A zatem okazuje się, że finalnie, być może nawet w krajach, w których jest żywność, ze względu na brak możliwości jej procesowania, problemy z głodem mogą się pojawić, szczególnie będą dotyczyć ludzi w miastach. A zatem nie tylko biedne kraje staną przed tym problemem, ale również kraje tak zwanego Zachodu. Wygląda to bądź co bądź niepokojąco. Wygląda, jakby to był jakiś jednak masterplan. Oczywiście jesteśmy dalecy od teorii spiskowych, niemniej wygląda to źle. Już na koniec przejdźmy do podsumowania tygodnia z naszego portfela. Po tym jak narzekałem w środku tygodnia, że dostajemy bardzo mocno po głowie, końcówka tygodnia znów okazała się dobra dla naszego portfela. To kolejny wzrostowy tydzień i w tym tygodniu S Q Q rośnie nam o kolejne jedenaście i trzy dziesiąte procent, S P X U o siedem przecinek siedemdziesiąt sześć procent, S D O o cztery przecinek osiemdziesiąt siedem procent, a U V X Y o piętnaście procent. Niestety wynik na Tesli w zeszłym tygodniu jest nie najlepszy, dlatego że Tesla poszła w górę w ciągu tygodnia o dwa procent, co zawdzięcza swoim podobno dobrym wynikom. Jakby nikt nie patrzył w przyszłość, ale trudno się dziwić, praktycznie wszystkie spekulacyjne fundusze typu R K K K K Kiki, Cathie Wood oraz wszystkie spekulacje tych retail inwestorów wiszą już na Tesli. A jaka jest przyszłość? Szkoda gadać. Dlatego nadal nasza pozycja jest według nas perspektywiczna. A już przechodząc do absolutnych ciekawostek, w piątek osiągnęliśmy historycznie największy zwrot jednodniowy z naszego portfela i sięgnął on czternastu procent. Podkreślmy, nie korzystamy z żadnych lewarów, nie spekulujemy, a wynik ten obarczony jest jeszcze spadkiem znacznej części portfela związanej ze wzrostem Tesli, która w piątek nie chciała spadać z całym rynkiem. I to już wszystko, co mieliśmy dla Was w tą piękną niedzielę. Na kolejny odcinek zapraszamy w środę. Cześć!
Tymczasem jeśli uważasz, że ta analiza była przydatna i wartościowa, kliknij proszę kciuka w górę, co pozwoli nam dotrzeć z nią do szerszego grona odbiorców. A jeśli chcesz być na bieżąco z treściami kanału, kliknij subskrybuj. Po bieżący komentarz do wydarzeń na rynkach zapraszamy na Twittera.